Cześć! Mam dla Was dwie ważne informacje. Pierwsza jest taka, że będę starał się filmy wrzucać co tydzień. Dokładnie tak. Jak rok temu powstał w wakacje mój kanał, filmy były wstawiane mniej więcej co tydzień. Tak i teraz są wakacje, więc będę się starał co te sześć, siedem, osiem dni e, każdy kolejny film wrzucać. Więc możecie czekać. Druga informacja jest taka, że rozpoczynamy Q and A, Questions and Answers. Pytania i odpowiedzi od widzów. Zatem zapraszam Was w sekcję komentarzy pod tym filmem i piszcie pytania do woli. Jakie chcecie, o co chcecie, gdzie chcecie, jak chcecie. Piszcie, niech będzie fala tych komentarzy, niech następny film będzie trwał tak osiem siedem minut, a nie dwie trzy minuty. Zapraszam Was również na grupę na Facebooku, e, gdzie możecie również pod postem pisać pytania do mnie, jak i również na Instagram. Nazywam się bodajże Zajmar i Ty. Dokładnie tak. Tam też jest post odnośnie Q and A. Także to by było tyle w tym krótkim filmie informacyjnym. Widzimy się w kolejnym super filmie. Cześć!